Z tej strony Ponguj, a dzisiaj zagram sobie w POPGOES. I od razu mam tutaj <laughs> bardzo ciekawe menu. Witamy w Weaselware, czyli ten system operacyjny, który jest w PopGoesie. Tutaj sobie troszeczkę jeszcze ściszę, bo mi się... No, no tak, zdaje mi się, że trochę <laughs> przydałoby się to ściszyć. Co my tu mamy? Ogólnie zmienię sobie Escape Exit, czyli muszę przycisnąć, yy, przytrzymać, a nie przycisnąć. Dobra, pełny ekran. Tutaj chyba nie potrzebuję tego, bo no, czy mogę pokazać przynajmniej na pierwszą noc, potem sobie wyłączę. Pom. Ogólnie tutaj mm, po, pokażę wam kredyty, yy, special thanksy i tutaj cat thanksy. Tak, jakbyście chcieli wiedzieć. I tak możecie sobie sami obejrzeć. Ok. New game, zobaczmy, co my tu mamy. First night. Pierwsza noc. Okej. <laughs> Nie no, minęło tyle czasu i w końcu gra wyszła. Gra legitna. Ogólnie miałem powiedzieć w tym odcinku, jeżeli coś się stanie na ten zerowy countdown teaser, czyli no i się pojawiło, po prostu ten czerwony typek zniknął. O. Biały typek zabrał czerwonego typka i sobie poszli razem. Okej, mamy. Mamy to. Tu muszę wciskać. Tu mamy Blake'a. Tu mamy o, <laughs> za nami całą ekipę. Tam jest staff room, tu jest owner's office. Tu mamy... Op.
Hey, glad to see you're working there. The name's Fritz, and welcome to the POPGOES Pizzeria, generation of kids' entertainment.
Muszę się wyciszyć.
I already know you'll be guarding this place until six in the morning, and as your boss, I'm obliged to help you understand your job as long as you'll be allowed to use during six.
Mhm.
So, first things first, I've got to be honest, your current setup might not be very optimal, so to say. I didn't have time to prepare a designated room for you in this location, so you'll just have to manage with using one of the internet cabinet rooms in the estate.
Czyli powiedział, że nie przygotował nam żadnego biura, więc mamy, siedzimy tutaj.
So, nice near the window for you. What's that? Anyway, the phone you have in your hand used by kids during the day for games, but I've sorted out the security application to be only activated during the night, which is when you're here, obviously.
Mamy wiatrak.
Everything you'll ever need for your job is ready to use. Go on, press some buttons. You can check all the rooms with set cameras that are connected online and the ventilation system too.
O. Okej.
First night on the job, I'm rambling a bit, it's a lot to take in. And yes, I know there are a bunch of anthropomorphic plastic animals around that you work. Trust me when I say I know how that feels.
A, myszkę tu mam, lol.
Imagination might get a tad bit out of control, so try to tell you.
But don't worry, you're completely safe here. I've built this place from the ground up to be one of the most transparent, honest, safest places on Earth. Unlike
<laughs>
if you ever start feeling anxious, looking out the window or just, you know, taking a look outside should calm you. That tips the welcome me up.
Mówi nam, że jak poczujemy się źle, to popatrzmy się po prostu na,
Back to the animation. I'm sure you've already guessed by now that these are our animatronic characters.
na podwórko.
Top-of-the-line technology. Honestly, the name animatronic doesn't do them justice. They're more like multi-purpose robots. They can be programmed to do anything I can think of. They pretty much run this place now. Of course, again, they are completely harmless. They aren't physically capable of hurting anybody. I made sure of that myself.
Ten POPGOES legitnie tutaj wygląda, jakby był różowy.
Last thing on the list.
<laughs>
You may have noticed that this is a pre-recorded message, which means if you want to ask a question, you won't get an answer. But hey, to fix that, I've given you some options. I stayed up all night to set up a simple Q and A system to go with your app. When this call ends, you'll get three topics to choose from, and when you select one of them, another audio message of mine will play to help explain whatever you want to know or about. Quite nifty, right? Obviously not quite as much freedom as the building, but
No teraz nam wyjaśnił, że jak się skończy ten, ten jego pre-recorded to nagranie,
good luck on your first night. Check those cameras and don't forget to take a breather once in a while, all right?
to dostaniemy tutaj trzy pytanka.
Which is here now.
Pum. Czym jest guzik Run Shutdown? <laughs> Mnie osobiście bardziej to kręci.
The PopGoes Pizzeria really is something, right? Which makes this a pretty broad topic to talk about, but I bet you can just guess how most of it works by
<laughs> Nie ma go już.
Though I honestly think the next generation of kids' entertainment sounds dull, it is a fitting motto. When a kid opens the door, they can grab a Wii or their phone from one of the shelves and play around with it, as well as a connected monitor like yours.
Chyba nie zdążymy. Nie jestem pewny.
During the day, it'll let the kids play games, make things with the three D printers that they use some of the repurposed arcades, et cetera. All of this, no staff required. Yes, PopGoes and the crew keep the children and the equipment safe at all times.
Okej. Wow.
If they see a kid drawing on a phone or a wire, they'll just take it away from him and get the parents to sort it all out.
Zapomniałem.
Of course, that's not everything. These options are meant to be short, so I'll try to be more specific with the other seven questions. That's it for the first night. See you tomorrow.
Okej, czyli nam opowiedział, <laughs> popowiadał w tym nagraniu, które sobie włączyłem, jak działa pizzeria podczas dnia. Ok, stoi przy artrumie. Ogólnie no wie, wiem trochę więcej, bo oglądałem livestream Dawko. Więc pierwsza noc powinna być prosta, <laughs> znaczy pierwsza noc tak czy tak byłaby prosta. Bo gdybym nie, gdybym nie oglądał tego gameplayu, to co najwyżej miałbym, jak to się mówi, No to po prostu jedynie bym może pozwolił mu jedną czy dwie części zebrać, ale tak to <laughs> raczej jest ogarnięcie, raczej to jest dosyć proste. Ogólnie to jest śmieszne, jak wciśniesz na nos Popgoesa tutaj, to włącza się dźwięk, który się nazywa pop. Ok, czyli patrząc się tutaj widzimy, dokąd on zmierza, teraz będzie zmierzał tutaj. W ogóle to dziwnie wygląda, to jest kuchnia, a tutaj w kuchni jest <clears throat> drukarka trzy D. No mówię. Gdzie teraz będzie zmierzał? Znowu w to samo miejsce, ok. Możemy się rozejrzeć póki co, na przykład panikę sobie zmniejszyć. Czy my zawsze idę w lewo, kurczę. Nie ma go jeszcze? Uuu, nie ma. Tu skoczył cwaniak skubany. Art room to jest trójeczka. <clears throat> Okej. Czy która jest w tej chwili godzina? Trzecia A M, więc tak czy tak, nawet jak coś tam ogarnie POPGOES, to już powinien nie zdążyć. Co my tu mamy? Coś tu pisze, tylko ja tego nie widzę. POPGOES Pizza. Tu pisze com... Com to. Ok, tu są jakieś rysunki. To jest POPGOES nie narysowany. Tutaj dzieciak coś wyciąga z pudełka. Fajnie wygląda. Dobra, pozwoliłem mu w tej chwili coś złapać? Nie, nie pozwoliłem. Ha. Okej, więc tu mamy wiewiórki. Są tuż za nami, to jest trochę creepy. Staff room, server room. Dobra, gdzie jest POPGOES? Tu znowu. Okej, to jest ciekawe, bo, bo wiem, że i tak mi będziecie spamić w komentarzach, żebym to sprawdził. To jest easter egg z dołko, z dawką. Okej. Dobra, rozejrzymy się póki co na kamerach. Co tu moglibyśmy ciekawego znaleźć? Łop. Rysunki tu są. No ta pierwsza noc powinna być dosyć prosta i jako że <laughs> wiem, o co tu biega, to powinno być dobrze. Everything is okay. Ok, miło. I am here. We think we care. Nie potrzebuję. Zastanawiam się, dlaczego on tam, on, ta, on tak mi spami. Już się ogarnął. <laughs> O, wyłączyłem się za bardzo. Już pewnie POPGOES jakąś część tutaj przynosi. Dobra, gdzie ty jesteś, POPGOES?
Zgubiłem go. Muszę <laughs> się skupić, bo... O, hej. E, mamy nogę, niestety mamy nogę. Wyłączyłem się za bardzo. Muszę o tej panice pamiętać. <laughs> Ojej. Ciężko się zaczęło, ok. Stój tam sobie. Patrzymy się w okno. Ok, wszedłeś tutaj oczywiście, domyślam się tego. Party, party room cam sześć, room power error, printer error, security cam error, POPGOES error. Czyli jakby jak Popgoesa tu nie ma, to nie ma, to nie pisze, że POPGOES error, bo bo czemu miałby być error Popgoesa, jak go tam nie ma, nie? Op, tutaj lecisz w tą stronę. Widzę. Jest piąta A M, to już jest pozamiatane. Op. Niestety no, nogę mu się udało przynieść. <laughs> Okej. No pierwsza noc wydaje się prosta, więc w tym odcinku jeszcze drugą ogarnimy. No tu są ten. O, tu weź se. Weź se, pobaw się. Ja se w okno popatrzę. <laughs> W ogóle tu się coś pojawi, czy po prostu on zniknie? O, złapał część. I zniknął. I teraz jest na czwórce. Uuu, z drugą nogą, ale fajnie to wygląda. I teraz tu jest. Nie, to jest fajne. Nie dziwię się, że POPGOES ma tutaj w tej grze, pojawia się w pięćdziesięciu miejscach, bo widzi. Patrzy się na nas. <laughs> A to jest creepy. O, ale, ale widać nie przeszkadza mu to. Nie przeszkadza mu nasza obecność. To jest ciekawe. Okej, panika nam ze, zlazła do zera. No jest piąta A M, już kończmy, kończmy. Ha. Piosenka POPGOES jest bardzo fajna. Okej. Okej. Lećmy. Jesteśmy w tej chwili Blake'iem. O, fajnie. Chodzimy normalnie.
Ilonka dała tyle kotów, bo zupełnie zapomniałam.
Łop, łop, łop.
Teraz sięgam po te przegamki, bo ich za dużo.
W ogóle mnie ciekawi... <laughs> Muszę się tu przyjrzeć, co się dokładnie dzieje, jak nie idziemy w dobrym kierunku. Bo myk polega na tym, że ja wiem, w którym kierunku mam iść. Niestety. Ale na szczęście... Aha, to wygląda jak zamknięte drzwi. Okej, tu mamy gitarka. Gitarka to będzie Toy Bonnie, tak? Toy Bonnie. Idziemy tędy. Wracam się na dół. No ta trochę, trochę głupio, że wiem, co się za chwilę stanie, ale jestem w stanie to przeżyć. Akurat na tyle, że tylko tyle wiem. Tylko tam pierwszą noc, drugą noc. Do, do, dopiero jak słyszałem, od trzeciej nocy się zaczyna ciekawie, więc ten. Tu mamy tabliczkę z napisem balloons. W ogóle balony są. Nie ogarnąłem. Balonów jest masa. Idziemy tędy. Tutaj mamy czapeczkę Balloon Boya. I skręcamy w lewo. Widzimy Balloon Boya uwięzionego w taki sam sposób jak marionetka była w intro POPGOES Arcade. Więc dosyć ciekawe, więc no, Stone, je, Stone jest związany z Balloon Boyem i to wiemy. To wiemy, bo mm, widzieliśmy teaser. Więc y, ta, ta minigierka wygląda, jakby ten dziwny czerwony typek, którego widzieliśmy też w POPGOES Arcade, w, te, w tym intro POPGOES Arcade, który podchodził do marionetki, może być tak samo powiązany z marionetką, jak Stone jest powiązany z B B. Okej. Myszka w rękę i zaraz będzie druga noc. Tylko się musi załadować. Okej. Heat vents to stop noises. O, o! Hej. Nie widziałem cię tutaj. Ten już leci. <laughs> A wiewióry jest tu są. Okej, dzwonimy.
There you go. Second night. Hope you've got used to your job by now, pressing buttons on a phone.
Ono nie było zepsute, bo nie, no bo było zamrożone, ale już, już kolor, smak, wszystko nie było to.
You'll have trouble finding a job that actually requires you to be a robot. Anyway, I expect efficient use of that phone again. Oh, and I'll let you know now, don't start slacking off, be paying attention.
No ten, ja idę sobie y, do sklepu, jak dostaniecie mięso, kupię sobie karku, kupię sobie tam łopatki czy poduszki, to są nieraz w promocjach, nie?
After your first week is done, I'll be doing a review of your progress to see if you're fit to continue on top. If you do your job especially well, I might even give you a bonus.
Po osiem coś,
Well, I guess there isn't even that much for
O, bonus.
dziewięć coś, kupię sobie tam żeberek, yy, kupię sobie mielonego mięsa, to taki w sumie kupię sobie kości, są po tam złoty dziewięćdziesiąt pięć groszy, od nawet ważne te kości takie poporcjuję takie drewniane, jakieś tam zupy, nie?
you to do. I know I haven't given you much to work with just yet. This is just a test run. There is something you need to do in case you get bored, I suppose. Well, I'm not going to treat you like those robots behind you. So we're entering the winter time. I imagine you'll be working just next week, so go and get pretty darn comfortable.
No i tam wiesz.
And I'm sure you already noticed it from yesterday, but no, I have given you access to the ventilation system, which means you should be able to turn on the heating when it works all the time.
No i sobie poporcjuję to na obiady i jakieś kurczaka, jakiś tam udek, nie?
No mogę sobie
Na cały
You'll stay on
wentylację
miesiąc i
for about a minute probably, but keep upright.
sprawdzać.
And bear in mind the vent Go around the perimeter of the building, so shall I?
To jak siostra nieraz, bo oni tam to nieraz
Będę sobie musiał później sprawdzić, co te tabliczki piszą.
I don't think we need waste time. That's all for tonight. Oh, wait, no, it's one last Here you go.
ale to nie chyba najlepiej
Ah, yes, as I said, you're only allowed to run one minute burst.
A, wcisnąłem coś przez przypadek.
swojej roboty
It's not that I don't trust you. Well, everybody can make mistakes, right? These things overheat and don't last on for long periods of time, and I can't risk it. We all know what happened to that attraction last year.
No i tak się potem pije po Nieraz to ja patrzę,
I, I remember I worked with a similar
He?
miesiąc się skończył, a ja to może miejsca
problem, you know, being under constraints like that. I don't know, he was fine. I was fine, but I'm sure you will be too.
Jego imię to Fritz.
Nothing dangerous about
No wiem.
That's what I say.
POPGOES tu wbił?
Just check on the heat supply.
Czemu mi się...
Yes, you'll have limited usage, and I'm sorry about that.
Jak to chociaż mamy coś na głowie.
Right. I'll see you tomorrow.
Okej, gdzie jest POPGOES, bo już pewnie mi da, już ma część.
Latanie.
Lipnie trochę. Skopałem. Okej.
Tylko się w błota zrobiło.
Co tam masz? Brzuszek, okej.
No nie leciało się po po
Brzucha. Więc ty się przejdź, ja tutaj sobie popatrzę.
To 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 się dużo ty. A ja mówię,
Ale brzuchol. Black Rabbita.
ja
Okej, ty idziesz teraz w tym kierunku tutaj gdzieś.
to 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 się kaczki chowało, kury się chowało, króliczki się chowało, gęsi się chowało, świnie, a to krowa się ożywiła.
A teraz tu. Tak. Więc teraz jest drugi dzień, powinny, powinno być trudniej i widać, że POPGOES trochę przyspieszył. Łop.
Nie zabił, tam wiesz, na, na
Muszę ogarnąć tą perspektywę. Jak tu wchodzi, to jest tu, tu chyba.
a to cielaka zabił, pamiętaj, a to kaczkę zabił, a to królika zabił, a to jakąś krowę.
Łop. Łop, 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 łop.
I teraz tak to wygląda, nie chowało
O, wiewióry ruszyły. Ciekawie, ciekawie, nie powiem. Dobra, nie panikujmy.
No i taka wielka,
Więc one idą tędy. I tu jest wentylacja.
będzie już krową.
Więc właśnie nam Phone Guy wytłumaczył, czyli Fritz, że w wentylacji możemy mieć te... O, pojawił się. Że w wentylacji możemy grzać. Możemy te lasery włączyć, żeby... To, to ma związek z tym, że... Jak to się mówi? No, żeby się nic nie zapaliło tak samo, jak to było w atrakcji. Wow, panikujemy, panikujemy. Przestańmy panikować. W ogóle sam mm, e, licznik paniki jest dosyć ciekawy. Jak popatrzymy na to, że... E, gdzie są dziewczyny?
Nie widzę ich. Jest, są, okej. Powinien się panikować na spokojnie, mam tylko pierwszy pasek zagrożenia. Spokojnie. E, room shutdown. Okej. Okay. Up. <laughs> No. Ja ogólnie jak oglądałem e, gameplay Dawko, to doszedłem do wniosku, że, że, że to jest dosyć proste do ogarnięcia. Łop. Że bądź co bądź. Łop.
Albo nikogo nie chcą słuchać, w końcu firma
Y, to nie jest takie trudne, żeby ogarnąć e, ten, jak to się mówi. Cały czas się gubię, głupio. Nie jest tak ciężko ogarnąć, że one nie cofają się. Jeżeli tutaj ostro trzeba z wiewiórami, jak wiewióry są w wentylacji, to mm, musimy pilnować, żeby nie ruszyły do przodu. Musimy... No, zawiesił mi się e, ten paniki pasek, ale ponoć to jest normalne, w sensie, że
Ale decydują
nie, nie tyle, że ma tak być, ale bardziej, że nie da się nic z tym zrobić. Czasem się wiesza, ale to nie jest nic jakiegoś strasznego. Fajna jest ta figurka Popgoesa, podoba mi się. Łup. Zdążyłem, już się <laughs> bałem, że zamuliłem. Ok, jest trzecia A M. POPGOES zmierza w tym kierunku. Okej. Łup. Gdzie jesteś, POPGOES? No nie widzę Popgoesa. Wiedziałem, ty cwaniaku, chciałeś mi ten.
On tam już jest taki
Chciałeś mnie no schować Popgoesa za tobą i bym nie zauważył. To nie było miłe. W ogóle to jest śmieszne, że on jest w tym miejscu tutaj i jednocześnie jest, łazi nam po lokacji, czyli jakieś halucynacje w kilku miejscach jednocześnie, jak nam panika skacze. Ok, póki co wygląda to na dosyć proste, tą mechanikę. Op. No póki co jest druga noc też. W ogóle mnie ciekawi to, że, że tutaj wiewióry mają te e, oczy pokroju pokroju old animatroników, a w, w różnych miejscach różne postacie mają różne kolorki.
Tak zaczęłam
To jest takie trochę dezorientujące.
to ja
Tu. Dobra, skopałem trochę. Ale widzimy ich dziewczyny z innej pozycji. O nie, nie zdążyłem. No dobra, uspokójmy się. Uspokójmy się.
Mateusza robiłam, a potem sama.
No stress.
I tyle co byłam
Op. Dobra, chwilowo mamy spokój, bo on se, on se tu przejdzie. Co tam POPGOES? <laughs> Nie patrz się na mnie. Op. I wraca. I ma już dwie części, trochę lipa. Trochę przypał. Powiedział czwarta I M, więc nie jest źle. Hit, pum, pum, panika zero. Ty będziesz szedł gdzieś w tym kierunku. Tak, tu jest toaleta, więc to jest gdzieś tu bardziej. Łop. Łop. Więc tu jest jedynka. Stoisz przed... Stoi POPGOES tutaj przed jedynką. Okej. I wszedł tak do jedynki. U, już weszły dziewczyny do jedynki. Kurczę, jest... A, piąta I M to jest spoko. Piąta I M to no stress. Nie, znowu stoi przed jedynką. Back, oczywiście. <laughs> Teraz stoi przed trójką. Op. No i spokój, luzik. Szczerze to moglibyśmy się teraz chyba rozejrzeć po prostu. Bo oni i tak za dużo nie zrobią, zdaje mi się. POPGOES sobie część zebrał. Op, op. No jak dojdziemy do jakiejś piątej M, to już jest taki no stress. Totalny. POPGOES zbierze trzy części. Gratulacje POPGOES. O, to się nam nas nie patrzy, cwaniak. Wiewióry trzymamy tutaj, nie dojdą już. No szczerze mogę trochę popanikować i poczytać, co tam ma nam do powiedzenia pewna postać. Nawet nie zdążę. Okej. Więc pierwsze dwie noce ogarnęliśmy sobie łatwo. Pierwsze dwie noce wiedziałem, co robić. O. Okej. Lecimy do góry, wiewióro. To jest... Nie mam pojęcia, który to jest, to jest chyba safron. Trochę ciężko stwierdzić, jak one wszystkie... One obie są zawsze razem, więc jak pisze Sara i Safron, to <laughs> też wiele to nie mówi. Pum. No, minigierki są takie w pokroju FNAF trójki. Idealnie. Dokładnie, tu mamy e, mikrofon. E, w ogóle mamy te różowe coś się. No tu mamy czapkę i
A jak się okaże?
Czapkę i muszkę Toy Freddy'ego. I zaraz jak pójdziemy, to znajdziemy właśnie tego typa. I tyle, tyle wiem ze spoilerów. O. Fajnie, on ciekawie dosyć wygląda. Wszyscy ciekawie wyglądają. Okej. Niech się ogarnie. I teraz jak to było F dwa, tak? Chyba F dwa. <laughs> Albo zaraz wcisnę Escape. <laughs> Zobaczmy. Czy gra nam się włączy, czy się włączy nam menu. Ja bo muszę to ogarnąć. Dobra, wyłączam w końcu. <laughs> Okej, nieważne. Więc w tym odcinku to było na tyle. Przeszliśmy pierwsze dwie noce Popgoesa. Zrobiliśmy już trochę, znaczy yy, przeszliśmy wszystko, co już widzieliśmy na gameplayu Dawko. Jak nie widzieliście gameplayu Dawko, to widzicie tutaj właśnie te pierwsze dwie noce. Dziękuję wam za oglądanie, to było na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach, które też już szybko zamierzam wrzucać. Cześć!